Dzień dobry wszystkim, dzień drugi. Dzisiaj pełna uwaga na modelu Rally Pro i to w takiej konfiguracji offroadowej. Czyli mówimy o Rally Pro na kostkach, którym jeździliśmy w terenie. Tutaj jak się przyjrzycie, to widać, że jazda w terenie działa się i to działa się tak bardzo agresywnie. No i teraz jak ta ślicznotka spisuje się poza asfaltami. Dobra wiadomość jest taka, że ten motocykl jeździ bardzo podobnie do swojego poprzednika. Ma jego wszystkie zalety, poręczność, lekkość, duże skoki zawieszeń, to wszystko, co sprawia, że to naprawdę bardzo kompetentna maszyna, jeżeli chodzi o jeżdżenie w terenie. Ale i to nie jest wcale czcze marketingowe gadanie, Triumph skupił się na tym, o co prosili użytkownicy. A o co prosili użytkownicy? Przede wszystkim prosili o zmianę konfiguracji siedzenia i ją tutaj widzicie. Ta kanapa jest bardziej płaska, inaczej tapicerowana, tutaj bardziej szeroka, tak żeby po prostu było wygodnie. Ale też zmieniony jest ten obszar tutaj, który umożliwia dobre przyłożenie kolan do motocykla i ustabilizowanie swojej pozycji. Zniknął ten taki bardzo dziwny osłaniacz ramy, który dla wielu osób był prawdziwym bólem, już mniejsza o to czego, ale on sprawiał, że po prostu uwierało to tutaj w nogi i nie było to wygodne. Skoro mówimy o jeździe w terenie, to działa naprawdę znakomicie. Wczoraj Wam o tym wspominałem. Czujniki, nowe układy elektroniczne, które mierzą właściwie chyba wszystko, co się dzieje z tą zmieniarką i te zmiany biegów w terenie pojawiają się bardzo czysto i bardzo przejrzyście. Fajna osłona, taka gumowa, która sprawia, że mamy chroniony zbiornik paliwa. Zazwyczaj w Waszych offroadowych kurtkach macie tutaj takie grube suwaki. I żeby nie rysować zbiornika paliwa, to naprawdę robi bardzo dobrą robotę. Mówiąc krótko, ta możliwość usadowienia się tutaj na motocyklu jest po prostu dużo lepsza. Robi też różnicę zmiana umocowania kierownicy. Jak widzicie tutaj te mostki kierownicy są lekko przesunięte w kierunku kierowcy. Mamy dzięki temu kierownicę bliżej o 15 mm. I dla jednych jest to dobrze, dla innych to jest mniej dobrze. Jak ktoś jest niższego wzrostu, to będzie mu wygodniej. Dla mnie przy moim wzroście to wcale wygodniej nie jest. Ja wolałbym tą kierownicę w starej konfiguracji, trochę dalej od siebie. No ale cóż, jest jak jest. Ciężko znaleźć złoty środek dla wszystkich. Natomiast summa summarum pozycja jest wygodniejsza, jeździ się na tym motocyklu bardziej naturalnie. Tutaj jest taka ciekawa zmiana, która się wydarzyła w przypadku tych Tigerów. Pojawiły się bardzo solidne płyty pod silnik. Możecie zobaczyć, jak ona wygląda. Ona osłania cały dół silnika, osłania nowy kolektor, który się w tym motocyklu pojawił. I kiedy się przyjrzymy temu rozwiązaniu, to widać, że te płyty naprawdę mają się dobrze. One ostatni tydzień były jeżdżone przez takich mocno napalonych jeźdźców, którzy z nich korzystali przede wszystkim na kamienistych drogach. Te kamienie latały po całej okolicy i jak widać, motocykle pouszkadzane nie są.
To, co przychodzi mi na myśl, jeżeli chodzi o nowego Tigera 900, to przede wszystkim to, że jest on poprawiony, jeżeli chodzi o jego właściwości offroadowe, ale nadal pozostaje motocyklem, który ja kategoryzuję jako motocykl, który jest generalnie szosowy, a dopiero potem terenowy. W przeciwieństwie do wielu konkurentów takich jak Tenera 700, czy KTM-y, czy Nordeny, to są motocykle głównie terenowe, którym się dobrze jeździ po ulicy. Jeżeli się zastanowimy nad kategorią motocykli szosowych, gdzie mamy możliwość fajnego jeżdżenia w terenie, gdzie mamy bardzo ładną wykończeniówkę tego motocykla, gdzie jest duża uwaga poświęcona na to, jak wyglądają detale, gdzie macie zastosowane fajne komponenty, to tak naprawdę na placu boju nie pozostaje wielu konkurentów i Triumph rzeczywiście ma tutaj sporo do zaoferowania. A tak naprawdę, gdybyśmy przestali mówić o tych wszystkich detalach i o tych technikaliach, to chodzi też o to, jakie są wrażenia z jazdy, a wrażenia z jazdy są bardzo dobre. To bardzo poręczny, żwawy motocykl, którym po prostu bardzo fajnie się jeździ i który daje wiele możliwości czerpania frajdy z motocyklizmu, bo tak na dobrą sprawę on się świetnie spisuje w warunkach terenowych. Tutaj mamy osoby, które co do zasady spędziły swoją karierę sportową albo motocyklową na lekkich motocyklach i były zaszokowane, jak tym motocyklem dobrze się jeździ w terenie. Natomiast wystarczy po prostu zmienić opony i macie motocykl, który znakomicie radzi sobie również na asfalcie. I ta wszechstronność to jest rzecz, która mnie w Tigerze bardzo mocno ujmuje. A więcej w pełnym materiale, który już w tej chwili zaczyna się montować dla Was. Zapraszam do oglądania i pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia, cześć.